Siemaneczko widzowie, jako iż y, nudy straszne na tych lekcjach zdalnych, bo pewnie jak wiecie, są teraz lekcje zdalne, z domku nie powinniśmy wychodzić, to, y, to trzeba coś zrobić i tym sposobem mam do Was prośbę o pytania na Q and A. Będziecie mi zadawać pytanie, ja będę na nie odpowiadał ładnie i, i może odpowiem sobie na jakieś przykładowe pytanie, które ktoś mi kiedyś zadał, czy gdybym miał być y, lampą stojącą czy wiszącą, to którą bym wolał być. Jako iż że dzisiaj mam w miarę dobry humor, to wolałbym jednak postać, bo powisieć to mogę, jak mi jest smutno. Mm. No i więcej pytań w sumie nie ma, ale mogą być, jak mi je zadacie, więc miłego dzionka widzowie, czy kiedy to oglądacie i nara!